Witam Was z tej strony Jachu, a to jest już drugi odcinek z L S A. No i tak jak wiadomo, w pierwszym odcinku skończyliśmy, skończył pracownik kosić te pole. No i teraz coś tam może kupimy w sklepie jeszcze. Coś tu będzie chyba jeszcze sprzedać. Chyba ziemniaki jeszcze są. Ziemniaki i kukurydza. Dobra, to sobie podczepimy te dwie przyczepki. I pojedziemy sprzedać i kupimy sobie header. Tak jak już widzicie, kupiłem Ursusa C trzysta sześćdziesiąt. Y. Jeszcze. No malina, dawaj. Jest. Ale co by było szybciej, to weźmiemy Butchera. Bo trzeba w tym odcinku kupić header do header do kombajnu. I dzisiaj troszkę też maszyn poustawiamy. Wysypiemy to, co mamy trochę pszenicy z tego, z pola. To, to co zostało. Załadujemy buraki, ziemniaki i wywieziemy do gospody, nie? I po tym, po tych plonach, po tym plonach, po tym wywozie tego wszystkiego z silosów kupimy może jakieś większe pole, a potem jakiś lepszy ciągnik. Taki, który może już ma tak z dwieście koni. Dobra. I co tu miałem wziąć? Statystyki. Jęczmień i kukurydza, ok. To bierzemy jęczmień. To się napijemy energetyka. Dobra. Ah, dobra. Teraz kukurydza. Ostatni silos. Ale nie, no, trzeba kupić obciążnik, tak to się jechać nie da.
Okej. Posiadane. Co my tu mamy? Tutaj tylko zostaje jeden. Obciążnik, kupimy ten obciążnik tysiąc kilo, jedną tonę. Obciążenia naprzód. Powinno wystarczyć w zupełności. Dobra, pojedziemy sobie tutaj tak od tyłu. Od ziemniaków, od buraków. O. No ten ciągnik to już, że tak powiem, nie jedzie. Tu jest obciążnik, ok. O, o, i od razu jakiego buta dostaję. Być może w następnym odcinku będziemy pryskali pola yy, i testowali tego naszego klasa. Mimo że nawet jeszcze dzisiaj się, jak, jak zdążymy się wybimy z czasem, to troszkę może będzie siewu. Jak dobrze pójdzie oczywiście. To po tym teraz, po tej sprzedaży kupimy sobie header do kombajna. Napiszcie też w komentarzach, czy byście chcieli filmiki takie dostać, żebym zrobił filmiki z Euro Trucka. I napiszcie, czy mam zaczynać od nowa, czy na tym save'ie co tam gram, bo mam już tam ósmy level, nie? No to zbyt mi się nie chce tam od nowa zaczynać. No ale to wy już napiszcie w komentarzach, nie? Kolejna przyczepka. Wow, jak kasa podskoczyła. Będzie dwieście? Będzie powyżej? dwieście czterdzieści? No, nice. Dobra. Mm, ciągniki. Combine, ok, jest combine.
Mam nadal sto pięćdziesiąt osiem tysięcy. sto pięćdziesiąt, tak? Kupił sobie szlutera. dwieście... Nie. Co ja robię? Nie z modu realisty, tylko ze zwykłego. E, szluter. Ile ma? dwieście czterdzieści koni. Dobra, kupimy ciągnik. Okej. Tylko ten szluter będzie trochę taki głośnawy, że tak powiem. A tu mamy już tam chyba ze cztery albo z pięć ciągników po tym zakupie. Łyczka, czym tak zaschło w gardle. Zarzuciło. Skoczymy sobie przez góry. I być może teraz może zadam yy, do szlutera pracownika z kultywatorem. A my wywieziemy jeszcze przez ten czas te dwie przyczepki ziemniaków i buraków do gospody. No i pole się przygotuje. Dobra. Sobie zrestartujemy szlutera i ten header do kombajna. Tu jest kombajn, to od razu podczepimy sobie pod niego. Header stoi tam na samym końcu, ok. Co, sam chodzi? Aha, tak, bo jechałem, nie? Okej. Wow, wow, wow. No to było niechcący teraz. Przesunięcie pługa. Teraz też. Zawrócimy sobie. Tak, wiem o tym. Gdzieś to się nie zmieszczę. Tutaj sobie cofniemy w te środkowe. <clears throat> Widzicie? Całe miejsce ten kombajn, że tak powiem, zajmuje. No i dobra. Nie do, do szlutera.
No i gościu będzie już tam sobie orał spokojnie, a my będziemy wywozili jeszcze. Rozłóż składamy pług. I teraz może jak będzie te sto tysięcy, to by się kupiło tą czternastkę, te większe pole, nie? By tam już ładnie kasa szła. Dobra, Butcher, jedziemy dalej. Teraz do gospody. No to teraz się troszkę to ładowało. Dobra, sypie się. Ach. Jeszcze tylko trzy tony. Dwie, jedna, pół. Okej. No i jeszcze ziemniaki. Ach, dobra, skończyło się już wszystko. To jedziemy. Nie ma lipy. Mamy trzydzieści cztery tony tego towaru. To trochę kasy powinno wejść. Ile my tu już mamy tego odcinka? Jeszcze z pięć minut. Z sześć może. I będzie dobrze. Mleczarnia.
Ziemniaczki, buraczki. Dobra, pierdzielniemy sobie to tak na skróty przez góry. Będzie hardkorowo, nie? Teraz będzie taki jump. Hyc. Aha, okej. Ha! Się wjebałem. Ha! Lol. Okej. Wytyfy. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. O, synek. O. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj. Przyczepię go tam. O, o, dawaj, dawaj, dawaj. O, jeszcze, jeszcze. Dobra, daliśmy radę. Mhm, daliśmy. Chuje do dupy. Dobra, ja to zrobię inaczej. Ale cofniemy sobie za to. I się potem wrócimy po tą przyczepę. No, od razu szybciej idzie. A przyczepa tam se stoi na górach. To sobie już zrestartujemy po wysypaniu. I się wrócimy po tamtą. Oj, kasy nie będzie, nie będzie stu tysięcy. Okej. Tylko teraz pytanko, czy to się uda wyciągnąć tamtą przyczepkę. To my to sobie to już zrestartujemy. Aha, tu jest ciąg, tu jest przyczepka, okej. Dobra, teraz trzeba tam wjechać jakoś sensownie. Wsteczny, okej. Tu jest dyszel. Ale tu jest dziura. I utknąłem.
Ja pierdzielę, ale... Dobra tam. Nie wiadę tam. Yy, Ghost. Dawaj, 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 dawaj. Zepchamy to. Dobra, idzie się w miarę prosto. Teraz już nie. Jakie tu są dziury, Matko Boska. Okej. Prawie szesnaście ton, no to nie będzie tych stu tysięcy. Zobaczymy, jak tam ten szluterem. Nasz pracownik tam daje radę. Nie będziemy kończyli już na dzisiaj. A w następnym odcinku będzie pryskanie i sianie. W roli pracownika oczywiście sianie. Pryskanie w mojej roli. No, coś tam tej kasy wpadło trochę. Nie ma biedy, że tak powiem. Okej, szluter. No jak on orał, co za ciołek. E, dobra, no to tak. Kończymy, nie? Zostawcie komentarz pod filmikiem, ocencie film. No i siemaneczko.